Nie wiem, jak do końca to zacząć, ale może powiem to wprost. Ziomki, ktoś postanowił sobie przejąć moją wyspę, zaczął tu już coś budować i serio, nie wiem jeszcze, czego więcej się spodziewać. Tam jest jakiś płotek jeszcze na końcu. No nie, no super, ktoś sobie wybudował farmę, nie no, wielkie dzięki, ale czemu ktoś takiego coś tutaj zrobił? Jest jakiś dirt. Ziomy, ja naprawdę nie grałem na tym jednym bloku od kilku dni i nie wiem, co tu się wydarzyło. Tak jakby serio, jakiś ul, jakieś rzeczy tu powstały, jak wiecie, napiszcie koniecznie, bo jestem ciekawy, ale ziomy, co musimy zrobić, to na pewno tutaj dać jasne zasady, to jest wyspa Agentixa, ja nie chcę takiej budowli, dla mnie dziwnie wygląda. Słuchajcie, ja komuś te rzeczy spakuję, wyniosę je po prostu gdzieś o tutaj i powiem: sio gościu, to jest wyspa Agentixa, jak nie potrafisz, znajdź sobie swoją własną. I serio, nie wiem, czy do końca może ktoś to przejął, ale tak to wygląda. I ziomki, wydaje mi się, że mógł być to po prostu elvisoo, który uznał, że chce mieć sobie drugą wyspę. Nie no, to jest totalna głupota, ale myślę, że to jest pierwsza osoba, która by sobie uzna, że no sobie przejmę tą wyspę. Nie ma takiej opcji na tym serwerze. Obowiązuje prawo Marcina, które mówi jasno, że zgodnie z kodeksem tego serwera, ziomki, nie można przejąć wyspy, więc serio, ja w tym momencie tutaj zgłaszam bunt, będę walczył i nie dam sobie jakiemuś matołowi po prostu przejąć wyspy. Dobra, tutaj są jakieś dwie skrzynki. Te itemki, no zaraz będzie trzeba niestety, ale ziomki, przetransportować. Myślę, że gdzieś o tutaj może damy takie miejsce na środku, żeby no to było, wiecie, tak po prostu na luzie, nie jest moje, nie jest kogoś, niech sobie tam będzie. Ale w tym momencie co ja na pewno muszę zrobić? Słuchajcie, ja w tym momencie biorę sobie itemki, bo mnie tu nie było, my się od razu weźmiemy za robotę, żeby nie było. I tak, to wszystko trzeba na pewno wypełnić. A za to, że ktoś już uznał, że przejmuje sobie moją wyspę, to uznaję, że ten dirt ja sobie przywłaszczam. No ziomki, no sorry, ale jak ktoś mi tutaj już takie numery odstawia, no to ja nie będę się bawić. No chyba się tutaj dobrze rozumiemy, nawet jeśli to jest czyjeś. Ja myślę, że zrobienie takiego numeru to jest, myślę, dobra nauczka zabrać taki itemek, bo serio, myślę, że dirt jest tutaj na wagę złota i niech po prostu ten elvisoo, czy ktokolwiek kto to zrobił, po prostu poczuje ból, ale serio, jestem tak w 90% przekonany, że to Elvis. Może to być Abra, może to być Bobo, ale nie obstawiałbym kogoś innego, więc tak, okej. My w tym momencie odbudowywaliśmy sobie właśnie cały tutaj teren. Normalnie mamy już tutaj wypełnione. Mamy taką normalną platformę w końcu. Będziemy mogli to jakoś rozświetlić, żeby tutaj oczywiście było przyjemnie i to nie wyglądało jakoś dziwnie, więc tak. O, co ja jeszcze mogę zrobić? To na pewno pamiętam, że ja miałem tutaj trochę jeszcze sprue z tego. Dobra, nie mam tego jakoś strasznie, strasznie nie wiadomo ile, ale myślę, że na zrobienie jakiejś tam ilości płotków to wystarczy, więc tak, robimy z tego to, z tego może zróbmy patyki, to już na długo nam starczy. I tak, płotek się robiło w ten sposób. Tak, zgadza się, dobra gościu, mamy dosyć sporo tych płotków. Ja bym był za tym, żeby tą całą wyspę obudować po prostu płotkami, żeby, no wiecie, jak tutaj idziemy, żeby nie było przypsu, że no po prostu się wypadnie, bo no, się nie zauważy czegoś, więc tak, ja robię teraz takie proste, standardowe obudowanie właśnie takiej wyspy. W ogóle jajka, nie wiem, jak ktoś chce te kury, niech sobie je weźmie, naprawdę. Póki co są na mojej wyspie, są moje, elo. Więc tak, ja teraz... No dobra, jesteście wolni, możecie iść. <clears throat> Nie wiem, jak ty stąd zwiałeś, ale jak chcesz zwiewać, to śmiało, byku. Ja ci tutaj nie będę bronić, przecież no w końcu to jest moja wyspa, jakby serio, ziomy. Nie wiem, co tu się odwaliło, jak coś wiecie, koniecznie piszcie, ale ja w tym momencie obudowywuję. Napiszę tabliczkę, żeby to było jasne, bo serio, jak dla mnie, no to coś takiego to nie ma w ogóle prawa miejsca, żeby się działo na naszym serwerze, gdzie szanujemy porządek, właśnie takie, wiecie, no. Wow, patrzcie, jak idealnie te płotki w ogóle wyliczyłem. Sorry, ale muszę to przerwać, bo naprawdę to było perfekcyjne. Więc tak, ziomki, mamy coś takiego ogarnięte. I tak, co ja muszę teraz zrobić? To na pewno odłożę może trochę tych rzeczy. Wezmę jakąś tabliczkę i napiszę, <clears throat> żeby to było jasne, żeby nikt nie miał wątpliwości. Kimkolwiek jesteś, jesteś gamoniu, to wyspa Agentixa. Okej, proszę. Nie wiem, jak to się pisze, dobra. Może napiszmy inaczej. Napiszmy mu... Dobra, nie próbuj po prostu tutaj. Czego nie próbuj? Tej wyspy przejmować, bo to ci się nie uda. A, szkoda, bo to ci... Kurde, jak to skrócić? Okej, dobra, myślę, że jest perfekcyjnie. Done, zostawiamy, proszę, perfekto. Tak jest idealnie teraz. Gość może tutaj, wiecie, pocałować się, no wiadomo gdzie. Więc serio, ja nie będę się tutaj po prostu bawić z jakimś ziomkiem, że tak. W tym momencie ja idę, myślę sobie, ogarnąć jakąś zbrojkę, bo słuchajcie, ja tutaj biegam cały taki golutki, a tutaj, wiecie, no jakaś nocka przyjdzie, kurde, jakieś tutaj itemki z endu normalnie. Ej, dobra, dobra, fajnie, fajnie. Ej, mi to się podoba. Mi się podoba. Wow, gościu, wychilluj, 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 Enderman. Ja nie będę... O, ich jest więcej. Ja nie będę na nich patrzył może, okej? Ej, co mogę powiedzieć, to strasznie dużo tych takich endowych itemków dostaliśmy, jakby serio. Ich jest strasznie tutaj dużo. Ej, to już trochę się robi nudne, ja chcę normalne rzeczy dostawać, serio. Wow, swoją drogą mamy już ponad 500 bloków tutaj wykopanych, gituwa. Wow, co wy robicie? A, ła, dobra, uciekam od tych ziomów, ich jest tu dużo. Ich jest za dużo, co to jest? Co tu się dzieje?
Ziomy, myślę, że coś niedobrego się wydarzyło. Dobra, może ja odłożę wszystkie itemki, bo tak to nie za fajnie. Z takimi wartościowymi rzeczami tutaj, wartymi po prostu, no, na wagę złota, ziomki, słuchajcie, tam walczyć. Ja idę po prostu, wezmę sobie jakąś podstawową siekierkę, wezmę patyka do zrzucania tych gości i lecimy, lecimy, lecimy. Ła, gin, gin, ła! Dobra, gościu wynocha, sio. Sio! Sio, co za paskudztwo jedno. Dobra, mamy kolejnego. Ich jest tu za dużo! Co ich jest tyle? Ej, to jest dziwne. Ich jest strasznie dużo, ziomy, ale dobra. Mamy nockę. Musimy tutaj ich powyjaśniać. Wyjaśniamy was. Ła! Ja tego nie pokonam, nie ma szans. Nie ma bata, nie ma bata, nie ma bata. Dobra, może zróbmy o tak. Zróbmy o tak. O, to jest idealny plan. To jest taktyka po prostu mistrza. Okej, tak możemy was wyjaśniać. Jest trochę przyps, bo ja nie wiem, czy na mojej wyspie się spawnią moby. Raczej nie, ale kto wie, może się jakiś tu pojawić. Dobra, lecisz! Uff, pokonaliśmy ich. Ziomy, nie wiem, czy to dobry pomysł, aby próbować tam iść na nockę, ale chyba tak zrobimy. Jest opcja numer 2. Bobo albo Abra będzie mieć jakieś łóżko, więc będziemy mogli się przespać. Okej, wbijmy sobie o tutaj. Zobaczmy, czy coś takiego tutaj jest. Nie, nie ma. Okej, nie ma łóżka, no nie ma spania. Oczywista rzecz, ale musimy coś znaleźć, bo no kurde, ja bym jednak chciał się przespać jakąś nockę, żeby tu nie było przypsu. Więc tak, może jak tędy pójdziemy, to tutaj... Co jest szalker? Szalker, możemy zdobyć szalkera. Wow, wow, ja nie chcę latać, bo ja zginę. Ja zginę, nie, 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 dobra, lecimy o tu, lecimy o tu. Wow, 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 może nie zostanę wyjaśniony. Może nie, może nie, dobra. Słuchajcie, nie, nie, mam pół HP. Dobra, jestem wyjaśniony jak nic, ale co się dzieje? Dobra, ziomy, lecimy o, tak, żeby tych itemów chociaż nie stracić. Dobra, lecę to... Zginąłem w powietrzu, wow, to było niesamowite przeżycie. Wow, on tu jest, dobra, jakaś rzecz, jakaś losowa rzecz do walki. Bobo, musisz coś mieć do walki. Dobra, kill off, niszczymy cię, typie, niszczymy, niszczymy, nie. Jest, jest, mam szalkerowy item. Będę mógł zrobić shulker boxa, przecież ja będę totalnym szefem, jak ja to zrobię. Przecież chyba nikt tego tutaj jeszcze nie ma. Dobra, wyląduj tylko agent. Dobra, udało się nam, wieża, jesteśmy już tutaj na lotnisku. Dziękujemy za podejście, był to cudowny lot, okej. A w tym momencie muszę to oświetlić i chyba pójść na swoją wyspę. A, przede wszystkim to jeszcze muszę odnieść w ogóle kilof tutaj Bobo, bo no nie chciałbym, żeby ziomek się obraził, że mu kilof zajął małem. No to nie byłoby zbyt przyjemne, więc tak, lecę na moją wyspę, musimy jakoś nockę przetrwać. Mi się to totalnie kojarzy z takim survivalem, jak grałem na samym, samym początku, w sensie, ziomki, ja pamiętam, że ja wtedy nie miałem łóżka, nie miałem nic czego, nie wiedziałem, jak się to łóżko robi, więc no logiczne, że go nie miałem i pamiętam, że to był koszmar, właśnie coś to wyglądało jak to I serio, wtedy po prostu nie było czegoś takiego jak spanie. Nie wiedziałem, że to istnieje. Na takim survivalu pierwszym, jakim grałem, to pamiętam, że nie spałem całe nocki i to nie było w sumie najlepszą opcją. Ale kurde, no może niech coś innego trafię oprócz tego różowego bloku. O, w końcu jest żelazo, ale jakby autentycznie. Uuu, mamy jakieś w końcu sensowne rzeczy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra. O! Voila, tego potrzebowałem. Tego właśnie potrzebowałem. Ciebie też potrzebowałem. Ciebie natomiast nikt nie chce, bo będę ciebie tydzień kopać i nic z tego nie dostanę. Uznaję, że trochę wam ten proces przyspieszę, bo to naprawdę jest męczące. Okej, czy my już go niszczymy, czy to jeszcze tydzień będzie trwało? Nie wiem w sumie, ale to się okaże za chwilę. Jeszcze trzeba chwilę poczekać, aż ten blok się rozwali. Kopię go i kopię już od takiej minuty. I tak sobie rozmyślam, czy każdy ten kanał subskrybuje, czy nie subskrybuje? Bo jednak jest dużo osób, które subskrybują i nie subskrybują, więc ciekawa myśl. Możecie sprawdzić, czy subskrybujecie, bo fajnie by było, gdybyście subowali, ale jak nie? Jest! W końcu, brawo, brawo, brawo. Ty... Nie, znowu oni. Znowu one. Uciekamy, uciekamy! Gościu! Czy wy mnie gonicie? Nie gonicie, okej. Czy wy jesteście takie trudne aż do wyjaśnienia, jak mi się wydaje? Dobra, może wbijmy do naszej tutaj bazy bardziej, okej, jesteśmy w bazie, bierzemy mieczor, bierzemy teraz taki frajerze, najgorszy tu, chodź tu, ho, a, dobra, nie ma jednego. Nie chcę zginąć teraz z diamentem, bo z diamentem zginąć to nie jest za fajna opcja. Ta, proszę, proszę, śmiało, śmiało, idź, idź, kolego dobry, przyjacielu, idź śmiało. Ja nie patrzę tam na twoją twarz, ja tam nic nie widziałem, okej? Ja nic nie widziałem, ja chcę tylko przejść i... Wow, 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 wy robaki najgorsze, dobra, nie, nie. Okej, mamy kolejnego i jeszcze tam jest jeden. One są naprawdę niebezpieczne, bo tu jest wąsko i jest łatwo wypaść. I gdyby tu nie było jak wypaść i nie zadawały... Gdybym miał zbrojkę, może inaczej. Gdybym miał zbrojkę, to bym się totalnie tego nie bał. A teraz to jest strach tak chodzić przy nim. Więc dobra, niszczymy ten lapis. No i znowu te głupie różowe bloki. No jak ja mam tego już dość. O, proszę, kolejny kolega, ale mi naprawdę brakuje podstawowych rzeczy, a... No właśnie, na was czekałem. A, to jest jakiś dziwny blok. To jest też dziwny blok. To jest normalne. To jest normalne, okej. Wróciliśmy do zabawy. Kurde, dużo śniegu, teraz jesteśmy gdzieś w górach normalnie. O, dircik, dircik jest naprawdę bardzo przydatnym blokiem, więc fajnie, że go mamy. Ty jesteś natomiast głupim blokiem i ciebie nikt nie chce, ale się tutaj ciągle pojawiasz. Czy ja słyszę Endermana? Chyba tak, ale ja się nie patrzę na te Endermany, ja tutaj kopię. Nie, nie, nie. Gorzej się nie dało. Okej, dobra. Myślałem, że to jakaś wiedźma, ale to całe szczęście nie. Ej, ziomy, czy ja się nie przesłyszałem, że słyszałem tutaj gdzieś shulker boxa?
Dosłownie mi się wydaje, że słyszałem jakiegoś gościa, który tutaj, no ten shulker mógł gdzieś być. Jest tu! O kurde. <clears throat> Czy to dobry pomysł go jakoś tutaj zaatakować? To nie wiem. Dobra, szybka myśl, szybka myśl. Okej, odkładam wszystkie rzeczy o tutaj, na szybkości. Bobo się gdzie skapnie nawet. I tak, bierzemy jedyne co, to tą siekierkę. Siekierka, która po prostu jest badziewna. Bierzemy badziewną siekierkę i lecimy. Bo takiego gościa wyjaśnić to jest naprawdę interes życia, słuchajcie. Interes życia to jest, okej. Wow, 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 wow. Nie możesz tylko nas trafić, byczku, dobra? Jasne? Nie! Czy to przepadło? Nie, no nie. Moglibyśmy mieć shulker boxa. Dobra, mam prostą metodę, jak te itemy zebrać. Robimy tak, ciach, ok. Skrzynka była o tu. Odkładamy kilof, który był lepszy i tyle. Do widzenia. Tyle wystarczyło tu zrobić teraz. Więc słuchajcie, ja teraz biorę po prostu sobie jagódki i lecę dalej kopać obsydian. Kopanie obsa to naprawdę męcząca rzecz. No proszę, zniszcz się już. No proszę cię. Bloku kochany, obsydianowy. Kopię cię od kilkudziesięciu sekund i bardzo cię proszę, żebyś się zniszczył. O, chociaż diament mamy. Super, super diaksik, ale nie chcę tych głupich bloków znowu z endu. Po kiego grzyba mi są bloki z endu? Naprawdę tu nie ma... O, skrzynka. Wow, co to jest za potężna jakaś poto? Ej, to jest mocne, co my teraz zdobyliśmy. To mi się podoba. Okej, znowu chyba słyszałem shulkera i nie jestem pewien, czy go słyszałem, czy nie. Więc może lepiej uważać, bo tu można zostać łatwo wyjaśnionym. Okej, na pewno widzę shulkera. Jest tu shulker, tylko gdzie ty jesteś, byku? Gdzie ty tu jesteś? Okej, dobra, dawaj, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy z tobą. Z łatwością na ciebie lecę. Gościu, poddaj się. A! O, mamy przyps, mamy przyps, mamy przyps, ale mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Jest, jestem bezpieczny. Jestem bezpieczny, tylko żeby teraz tutaj przeżyć, musimy po prostu być sprytniejsi od tego po prostu czegoś. Nie, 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 gościu, nie, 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 ja zginę, ja zginę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, musimy wytrwać, musimy tutaj spaść, bo inaczej po prostu zostaniemy wyjaśnieni. Zostaniemy na pewno wyjaśnieni, jeśli stąd spadniemy. Nie, muszę uważać, co ja mogę zrobić? Proszę, żeby nie spadły moje itemy. Widziałem, jak leciały. Nie. Nie, nienawidzę cię, typie. Nienawidzę. I najgorsze jest to, że ja potrzebuję właściwie jego pomocy, żeby tam na górę wbić. Dobra, nie wiem, co mi jeszcze pozostało, ale ja gościa wyjaśniam za karę. Jeśli moje po prostu itemy... Tak, chodź tu, typie, chodź tu, typie. Dzięki, dzięki, że mnie tam znowu na górę wbijasz. Dzięki za pomoc, ogromne, ogromne, ale po prostu potrzebuję itemów. Co mi pozostało? Bo właściwie to nie wiem. Nie wiem, co mi pozostało, ziomki. Jakieś moje itemy pospada... Straciłem połowę tego, co miałem.
To jest dosłownie no, najgorsze, co mogło być. No nie, ja lecę sobie teraz otędy, chcę po prostu zostać wyjaśnionym. Jestem wkurzony. Serio, i to tak mocno, ale dobra, mógłbym już przestać lecieć do góry, halo? Albo po prostu mi wyjaśnij, gościu, no nie chcę już tak lecieć w górę. Okej, dobra, w końcu. Musimy iść pozbierać znowu itemy po raz kolejny i może wtedy dopiero mi się uda. Naprawdę, życie tutaj jest ciężkie, to bardzo. Jeszcze nie wiem, czy mi się tak... Nie, nie gadajcie, że na tym drzewie by były, bo to już byłaby jakaś totalna masakra. Kurde, no już szkoda mi tych itemów, ale słuchajcie, nie wiem, gdzie teraz mam mój mieczyk żelazny, a u mnie z żelazem jest póki co nie za ciekawie, bo jest taki tragiczny drop, że nic nie mogę zdobyć. No i co z tego, że ja ciebie teraz wyjaśnię, typie najgorszy. Aha, nawet cię nie wyjaśnię, no fajnie, fajnie, okej. <clears throat> No rozumiem, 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 dobra. Możemy już przestać spadać, dobra, muszę gościa rozklepać w końcu. I nie dropnął mi nawet tej muszelki, nie. Słuchajcie, to jest jakaś tragedia. Dobra, nie chciałem od nikogo żadnych rzeczy brać, ale po prostu ja nie przeżyję, jak ja nie będę mieć jedzenia, więc musimy dosłownie zajumać je od Bobo, póki on nie widzi. I serio, to odrośnie. Tego nikt nie widział nigdy. Będziemy musieli sobie zrobić jakąś farmę własnego jedzonka. Mamy te kurczaki, ale nie wiem, czyje one są. No nie chcę komuś ich kraść, ale z drugiej strony ktoś kradnie mi wyspę, więc nie czułbym się z tym źle, żebym mu ją ukradł, serio. Ale dobra, zobaczmy, może coś ciekawego chociaż wypadnie. Jakaś skrzynka z jakimś itemkiem, który może mnie uratować. No ja i tak mam na wykończeniu już wszystko, więc musimy spróbować. Mamy jakąś szansę, jak nie, no to po prostu ziomki wracamy. I o, mamy diament, mamy chociaż jeden diament. To jest na plus zdecydowanie, ale nadal słabo. Okej, słuchajcie, w tym momencie mogę zrobić sobie nowy kilof, po prostu żelazny i zrobić do tego na pewno koblowy. Mogę do tego pójść do piecyka, bo oczywiście to jakiś ziomek sobie myśli, że co, ja będę zostawiać? Nie, zostawiasz na mojej wyspie jakieś rzeczy, to licz się z tym, że ja je sobie przywłaszczę. Co masz fajnego, to... No mógłbym sobie to wziąć. Diamenta mu nie zajumam, już będę dobry, ale naprawdę, wszystko co jest o tutaj, ja nie byłbym naprawdę po prostu super szczęśliwy, gdybym komuś zajumał, no bo gość będzie sobie, no <laughs> podbierał moje rzeczy, no takiej opcji nie ma, tak się nie bawimy. Do Agentixa, no nie ma takiej opcji, że on będzie się tak po prostu tutaj pogrywał, gościu spaduwa, jak tak ma być, więc dobra, lecimy oczywiście, zróbmy sobie duży zapas patyków, Pykson, Cykson, okej, Cykson i Elikson. Dobra, robimy teraz tak, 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 okej, elegancko. No i dobra, mamy to wszystko. Teraz możemy sobie tutaj poczekać aż... Aha, to wszystko, okej, dobra. Więc tak, ja sobie pójdę tutaj odłożę na mojej takiej skrzynki, która jest przed wyspą. No oczywiście tak ze względów bezpieczeństwa i ją wcześniej tak zrobiłem i...
O, chyba troszkę niedobrze. Dobra, ziomy, lecimy kopać. Ja potrzebuję żelaza, ale póki co jedyne co dostaję to głupie endowe bloki, które mi są do niczego potrzebne. O, teraz są różowe, super! Ale w końcu jest diament, więc tyle jest dobrze. Jest złoto, może jakieś żelazo? Nie, pewnie, jakieś byle co. O, skrzynka! A! O, no tak, oczywiście one znowu się muszą pojawić. Te moby są denerwujące, okej? Zajumał komuś kaktusa? Co za enderman? Ja ich nie wyjaśniam, one są śmieszne, one podkradają jakieś losowe bloki, ale jak mnie to nie dotyczy, no to serio, ja nic złego nie zrobiłem, co złego to nie ja, więc oczywiście dobra, lecimy sobie z tymi robalami paskudnymi, wyjaśniamy je, wyjaśniamy kolejnego i tak, o typie, hono, hono tu, hono tu, pięknie, pięknie. Tak się bawicie właśnie, tak się bawicie. Dobra, ja zbieram sobie perełki. Endroda dostałem, wow, ej, to jest potężne akurat. Dobra, co wystanie... No tak. No i teraz znowu 50 takich bloków, żeby coś ciekawego się stało. A ciekawą rzeczą jest obsydian, który będę kopać pół godziny. Wiecie, co dostałem za wykopanie obsydianu? Kolejny obsydian, wow. Może to jest czas zrobić diamentowy kilof, bo serio, ja myślę, że to nie jest najgłupszy pomysł, jakby serio, moglibyśmy zrobić cokolwiek innego, ale zróbmy ten diamentowy kilof, to chociaż ten obsydian, może raz na milion lat, ale wykopiemy, nie będę go używać, bo to jest serio taka dosyć OP rzecz, ale uznałem, że kurde, jednak zrobić taki kilof, no to jest przewaga, bo ziomki dzięki temu będziemy mogli sobie po prostu zdobywać obsa, potem może pójść do netheru, chociaż nie wiem, czy to tak tutaj działa. Wow, pierwszy obsydian wykopany. Yeah, gościu, dobra, potężni jesteśmy. Drugi obsydian, no okej, lecimy. Ja teraz mam czas. To była najlepsza inwestycja, jaką zrobiliśmy. To kupienie tego, może nie kupienie, ale zrobienie tego kilofa jest OP. Już 3 obsa wykopałem. Wow, uciekam, uciekam, znowu to coś. Dobra, muszę to pokonać. Wymyśliłem najlepszą strategię, no tylko niech przyjdzie. No i patrzcie, co on może mi zrobić? Nic. A ja mogę O, no, nie spojrzałem na twoje oczy, nie. Gwarantuję ci, Enderman. Tylko ci się wydaje, jak już, okej? Czy on patrzy na mnie, jakby chciał mnie zaatakować? Chyba nie. Kurde, jednak to jest głupie. Myślę, że je będzie łatwiej uderzyć. Okej, dobra, lecę kopać dalej. Noc, dzień, wszystko jedno. A to jest zawsze pora na kopanie, pamiętajcie. Więc dobra, muszę się zregenerować i lecę dalej. Uuu, jakaś skrzynka, ale wygląda OP. Aha, no taka nawet git, muszę przyznać, bo mamy farmę. Ej, mamy farmę, mogę zrobić dzięki temu farmę. To jest bardzo OP. Mi to się podoba, takie rzeczy mógłbym cały czas dostawać. LOL, jakaś muzyczna skrzynia. O, i takie muzyczne rzeczy. No dobra, spoko. Myślę, że będę musiał odnieść trochę itemów. Więc tak, odłożyłbym je do tamtej skrzynki, ale gościa będziemy musieli wyeksmitować z naszej wyspy, więc póki co ja tą skrzynkę tutaj zostawiam, serio, ja ją zostawiam, niech on sobie ma. Ja sobie wezmę jeszcze o tutaj, wybuduję jedną taką skrzyneczkę, odłożymy teraz na szybciutko to, co zdobyliśmy, żeby tutaj przypału przypadkiem jakiegoś nie było. No wiecie, wiadomo, Że coś dziwnego zawsze może się wydarzyć, więc lepiej tutaj dmuchać na zimne ziomki. I tak, my zbieramy jeszcze sobie trochę itemów. Ja mam taki pomysł, żeby dobić może do 1000 bloków, co byłoby no, dosyć trudnym zadaniem, ale jest realne zrobić dzisiaj. Okej, kolejna fajna skrzynka. Co w niej mamy? Mamy jabłko, mamy nederyt. Ej, to jest mocne. Mamy też bone meala, więc całkiem ciekawe rzeczy tutaj dostaliśmy. Serio, mi się takie rzeczy podobają. No, dobra, gościu, lecimy dalej. A do wbicia pozostało nam już, no, niecały właśnie. Chciałem powiedzieć, że ileś bloków, ale troszkę, gościu, tutaj się sytuacja zmieniła i wbiły nam ziomy. A ja chciałem powiedzieć, że niecałe takie 140, no raczej no 140 teraz już równo nawet bloków pozostało. Więc ziomki, lecimy po prostu po 1000. Najsmutniejszy fakt jest taki, że z 1000 tych bloków to połowa pewnie jest takim byle czym jak to. Uuu, kolejna skrzyneczka. Ciekawe, co w tej akurat trafimy. Nie wiem, może jakiś bon? O! Jest ten owoc, to jest najgłupsza rzecz, jaką moglibyśmy chyba tutaj zjeść, bo jedząc to coś, tepnęlibyśmy się może i gdzieś do nawet jakiegoś voida, więc tego byśmy nie chcieli, żeby tutaj wypaść, więc nie, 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 ja tego nie jem. Wow, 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 ej, nie wiem, co się stało, ale się wystraszyłem teraz i to bardzo, ziomki, słuchajcie, sekundę temu spadłem i spadłem w to miejsce. Nie wiem, co ja do końca powinienem zrobić, ale się naprawdę wystraszyłem, bo wow, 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 dostaliśmy oczy, dostaliśmy różne rzeczy, zrobiliśmy normalnie portal tutaj i gdybyśmy chcieli, potrzebujemy kilku tych oczy, będziemy mogli iść do endu tutaj, wow, to jest niesamowite, ale co to jest? Upgrade za 107 sekund. Dobra, czyli w końcu może uda nam się po prostu pozbyć tego najgłupszego czegoś. Dobra, może ja stąd ucieknę, póki jeszcze mam czas. Błagam, żebym nie spadł. Błagam, żebym nie spadł. Jesteśmy, trafiliśmy, ziomki. Nie wiem, co tam się stało, ale stało się naprawdę coś ciekawego. Ktoś się dzisiaj włamał na wyspę. Zrobiliśmy jakieś wejście i tam jest dużo jakichś ciekawych itemów. Idziemy po nie. Koniecznie, co nie? Ej, co tu mamy? Mamy jakieś rzeczy. Dobra, ja stąd zwiewam. Nie wiem, co tu może być, ale ma być jakiś upgrade. A jak jest upgrade, to jest naprawdę jakaś impreza chyba tutaj konieczna, więc ziomki, okej. Może dołóżmy tutaj o taką skrzynkę, odłóżmy tu te rzeczy i serio, zaraz obczajmy, co tam się dzieje, bo to jest naprawdę dla mnie ciekawe, bo nie mam pojęcia. Tam nadal ten jakiś bedrock niezniszczalny jest. No a my naprawdę tutaj jesteśmy trochę, myślę, że no cykora mam, nie wiem, czego się spodziewać, więc ziomki, ja tutaj wezmę może sobie jabłka zjem, bo jabłka to i tak, no co mieć stracę, ich nie stracę, więc czekamy 40 sekund i zobaczymy, co się wydarzy. Wykopiemy jedną rzecz i będziemy lecieć. Ja może w tym czasie bym, w sumie co ja mógłbym zrobić, ziomki, bo myślałem o tym, żeby rozpocząć farmę, ale żeby zrobić farmę potrzeba wody, a wody nie mam, więc póki co No muszę trochę z tą decyzją poczekać, więc czekamy jeszcze 17 sekund. Nie wiem, ja nie wiem, co się tu wydarzy. Mam nadzieję, że nie wysadzi tutaj połowy okolicy, ale ten portal mnie naprawdę tak mocno zszokował. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Okej, villager, powiedz mi, jaka jest twoja opinia? Aha, tak sądzisz? Tak sądzisz? Ej, to nie jest głupie, żeby to kupić. Ja to robię. Ja to robię, ziomki. Możemy kupić sobie sadzonkę dżunglowego drewna. To jest mądra rzecz. Akurat to bym zrobił, bo będę mieć jakiekolwiek drewno wtedy, więc przydadzą mi się w końcu na coś te emsy. No i tak, mogę kupić to, mogę kupić sobie melona. Ej, to jest pierwszy raz, kiedy ten villager faktycznie się chyba przydaje, więc robimy to totalnie. Kupujemy melona tyle i nie wiem, chyba resztę emsów sobie zachowam, ale proszę, powiedzcie mi, że to już koniec tego... Aha. Podzol mi się zaczął pojawiać. Okej, może w końcu nie będą mi się pojawiać same takie głupie rzeczy, bo to już było irytujące, bym powiedział. Więc ziomki, koniecznie oglądajcie kolejne odcinki, bo widzicie, że tutaj się takie dziwne rzeczy dzieją, że naprawdę jest jakaś masakra. Jak ciągle tutaj gram, naprawdę jestem co chwilę zdziwiony tym, co się dzieje, więc serio. Myślę, że jeśli będziecie chcieli, to może i nawet live'ika zrobimy z tej wyspy, bo naprawdę tutaj jest dużo do porobienia. I tak, ja w tym momencie sobie moje jedyne drzewko, proszę, żebyś urosło. Urośnij duże, zdrowe i solidne. Będę miał chociaż jakieś drewno, cokolwiek, czym będę mógł handlować. Może jak abra zrobimy sobie właśnie potem ciasteczka, które będziemy jedli, więc słuchajcie, naprawdę, to jest ogrom rzeczy do robienia, więc koniecznie strzelajcie suba, wpadajcie także na mój Instagram, link jest oczywiście w opisie, więc ziomy, ja wam serdecznie polecam to zrobić, bo o, <laughs> tam się będzie działo, więc tak, słuchajcie, na tym odcinku to już na tyle, pamiętajcie, są tutaj codziennie, do zobaczenia na następnym, trzymajcie się, no i cześć!